Sieman, siemanko widzowie, dzisiaj będziemy otwierać y, moje paczki, bo po prostu zdob- zdobyłem sobie o z tego drafta tutaj i zobaczymy, co nam wypadnie. Te, te dwie paczki, osiemdziesiąt siedem i toty. Najpierw otwieramy osiemdziesiąt siedem. O! Czekaj, kurde, myślałem, że ten... Y, co to będzie? Nawet? Oj, fajnie, fajnie. A nie, dobra. Polska! Dobra, i tu co będzie? Dobra, dobra, dobra. Nie no, nie gadaj, że Marquinhos. Ja mam Marki. No i Marquinhos. Ja mam Marquinhosa. No i tak zwana to dupa trochę. Milion dwieście pięć. A wiecie co? Dla was widzowie to dla was wszystko to zrobię. Od, otwieramy Lightning Rounda. No. Wszystko dla was widzowie. Jeszcze otwieramy kolejnego toca. Czy, aha. Takie rzeczy. I o, jeszcze raz toca. Szpania. No, widzowie, tak mi się trochę nudzi, no to mówię, nagram. Dobyłem paczki. Dobra. I możecie ujrzeć moje karty. Że mam ich nawet. Ja dopiero co zacząłem grać, już mam takie karty. Dobra, to nara widzowie, nara.